Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Paveł, a dziś ze mną jest Yoshelka.
Hejka!
I pora na dzikie stunty.
Dzikie stunty w wykonaniu Pawła i Yoshelki, dokładnie.
Dokładnie, dzisiaj jesteśmy we dwójkę, bo w sumie tak naprawdę i tak się przez większość czasu nie widzimy, bo gdzieś tam latamy po swoich miejscówkach, ale słuchajcie, dzisiaj jak zwrócicie uwagę, dzisiaj jesteśmy na akcji, dzisiaj jesteśmy na wyścigu, ponieważ dzięki temu mamy wyłączony ruch uliczny, więc jest trochę łatwiej, nawet znacznie łatwiej.
Teoretycznie. Mhm. Mhm.
Także myślę, że możemy podziałać. Chodź, mamy pierwszą miejscówkę, zobacz, tutaj uderzymy w to miejsce.
Murek.
Tak, tutaj w ten murek uderzymy.
Dobra.
I trzeba będzie przechylić motocykl jak najbardziej, żeby jak najdalej polecieć. Może by się udało jakiś Infinity Fly odpalić, ale to przy większej prędkości, pewnie pod większym kątem. Ale czekaj.
Zastanawiam się, jak daleko trzeba odjechać.
No właśnie, zobaczymy, czy się uda.
No, czemu mi się odpaliło u ciebie ten?
No właśnie jest tryb ten cień aerodynamiczny, więc twój motocykl może mega przyspieszyć.
No, jest. Może.
Dobra.
No i ja nie wyskoczyłam.
Czekaj, nie trafię, nie trafię. Dobra, byłem blisko, ale prawie wskoczyłem na plac budowy.
Ja i dzikie stunty to wiesz, jak to zawsze działa.
Na ten budynek. Okej, słuchajcie, oczywiście piszcie tam w komentarzach, który stunt wam się najbardziej podobał. Zobaczymy w ogóle, czy jakiś dzisiaj wyjdzie. Czy się uda.
No tobie na pewno.
Troszkę muszę bardziej do lewej, bo uderzyłem w słup.
No i co jest? Nie umiem.
Ale spoko.
Jeszcze przed chwilą to mi się udało.
Dobra, lecimy.
W sensie przed. Jak testowaliśmy.
I słuchajcie, naprawdę stunty w ogóle tutaj to jest przyjemność przynajmniej, bo nie ma, tak, no bo nie ma żadnego auta, które wam wyskoczy.
Tak? No i co jest? Ja już wcześniej nawet podnoszę i co?
Wiesz co, ale czekaj, czekaj, czekaj. Jedziesz, słuchaj, nie, musisz zrobić tak. Jedziesz, no nie. Puszczasz W, wciskasz Ctrl i znowu W.
Ale ja nie umiem tego tak wszystkiego zrobić na razie.
No bo jak tego nie zrobisz, to jest duże ryzyko, że walniesz.
No i zrobiłam tak i to nie zadziałało. A po prostu moje koło się blokuje.
Okej, no to nie wiem. Ja trzymam W, puszczam Ctrl i W. I wtedy mi staje.
Zrobiłam tak, powiedziałam. Powiedziałam, zrobiłam tak.
Bo właśnie ogólnie to przy okazji dla widzów, którzy tak nie robią, no to będziecie często się wywalać, niestety.
A ja się nie wywaliłam. No i znowu mi się koło zablokowało, no ja nie wiem, o co chodzi.
Ja, blisko. Ale blisko było, prawie na no znowu prawie wskoczyłem. A ty tam się nie blokuj, Yoshelka. Proszę się nie blokować.
No ja jestem zablokowana w tym momencie. Ja już mam dosyć stuntów.
Nie blok... Już masz dosyć?
<laughs>
Że nie ma w ogóle ruchu ulicznego. Joszelken.
Ale ja mam dosyć, kiedy ja po 10. razie nie potrafię wskoczyć na jeden głupi murek. No i walić to.
O, hop.
Zmieniam sobie miejscówkę na razie.
Dobra, zmień sobie miejscówkę jak chcesz, albo czekaj, bo po drugiej stronie, albo tutaj, nie wiem gdzie ty jesteś.
I właź na ten motor.
Tam gdzieś jesteś. A może tutaj, czekaj, na ten budynek się wbiję. Zobaczymy, czy się uda.
Wymyślił sobie miejscówkę.
Czekaj, to oczywiście z rozpędu, tak żeby w razie czego ewentualnie zginąć.
No, raz jeszcze, ostatni spróbuję.
Dobra, próbuj. Ja tam teoretycznie się wbiłem jakiś czas temu.
No dobra, ewentualnie teraz mogę tutaj tak.
Okej, no widzicie, zaraz zrobiłem tutaj yoshelka, po prostu za późno podniosłem koło.
Nie, yoshelka, nie, yoshelka.
Dokładnie tak. Jak yoshelka zrobiłem, normalnie.
Uspokój się tam, bo na ciebie zaraz wskoczę.
Chodź, chodź tutaj, patrz, tutaj zobaczysz ten. Faila chyba.
Na co mam patrzeć? Gdzie mam patrzeć?
Czekaj, tutaj tędy i tutaj oto. Ej, no bez jaj, teraz się nie udało. To by się może uda. Nie, tutaj coś nie działa. Okej, nieważne. Dobra, spoko loko.
Okej, trochę mnie głowa zabolała.
To spróbuję z miejscówki, którą już gdzieś tam trochę znam.
Znaczy, ten murek jest dobry ogólnie.
Zawrócę. Nie, nie jest dobry, właśnie ja się na nim zatrzymuję.
Jest dobry. Jest dobry, mówię ci.
Tak nie powinno być. I teraz tutaj, gdzie zazwyczaj dużo samochodów zatrzymuje się.
Mówiłam, że jest dobry.
Wow!
Mówiłam, że jest dobry.
Okej.
Powiedziałam, że jest tak.
Mówiłem, że to jest dobry, ja zginąłem no i wydało się.
O nie! Najgorzej! No i muszę się odrodzić.
Ja ci się odrodzę.
Muszę się odrodzić.
Ja też musiałem się odrodzić niestety, no bo, że tak powiem, no fail.
Ja wpadłem do basenu. <laughs>
A, okej. Dobra, ja spróbuję jeszcze raz wskoczyć na ten budynek tam.
Ja szukam jeszcze czegoś ciekawego. Ale...
Tak naprawdę od czegoś nie odbijesz, tak naprawdę się odbijasz i lecisz, nie? No dobra, nie zawsze.
No niekoniecznie.
No nie zawsze.
<laughs>
No czasami odbije się tak, że po prostu polecę do góry zamiast polecieć na odległość. No ale no niestety zdarza się.
Auć. Auć, auć. Wiesz co, bo ja... No nie wiem.
Okej, dobra, to też nie pykło.
Pokaż mi twoje miejscówki, bo ja miejscówek nie umiem znajdować.
Mówisz? Czekaj, spróbuję jeszcze raz tam, ale zobaczymy, czy się uda.
No.
Albo tutaj, czekaj, a tu? Okej, to już było lepsze. To już było lepsze, ten murek po prostu jest niższy. Tylko weź teraz wyceluj w ten murek, który tam, okej.
No, powodzenia.
Nie będzie takie proste. Zobaczyć ten murek, o. No nie do końca, nie da się tak tutaj wbić ładnie, jak myślałem.
Trzeba troszkę wcześniej zacząć podnosić kółko, wiesz?
Chyba że tutaj. Wow! No nie, chodzi o to, że po prostu...
Troszkę dużo wcześniej.
Nie, ja normalnie się wybiłem, tylko chodzi o to, że po prostu nie wbiłem się tam, gdzie chciałem.
Mhm. Tak, tak.
O to mi chodzi. Dobra, czekaj, spróbuję jeszcze raz tutaj tą miejscóweczkę, którą już trochę znam właśnie.
O, jednak nie, to nie działa.
W sumie widzowie też chyba znają. Starsi widzowie.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Zobacz, tutaj, tędy. Tu zwykle normalnie auta zatrzymują się i po prostu jej przeszkadzają.
Tylko nie mogę się tam wbić na górę cały czas. Okej.
No dobrze, no. Ewentualnie to tak możemy...
Dobra, podejście. To coś udało ci się tam gdzieś coś jakoś?
Nie.
Nie? Nie udało się.
Zrobiłam to samo, co ty.
Dobra, to słuchaj, to pojedziemy sobie w drugą stronę. W drugą stronę sobie pojedziemy i... O, czekaj, tutaj coś jest, patrz, jakiś murek. Jaki piękny.
Już wcześniej na niego patrzyłam.
Fuch! Jazda, lecimy!
Ej.
Tylko no, do końca się nie wbiłem. Zobacz, tutaj jeszcze jest. Jeszcze było spoko.
To trzeba się odbić.
Tylko łatwiej jest bezpośrednio, jak nie ma właśnie żadnych samochodów i tak dalej. Okej, tylko...
No i czemu nie powiedziałeś mi, że tutaj? Ja myślałam, że chodzi o to, żeby się rozpędzić.
Tutaj. <laughs>
Powiedział mi, tu jest murek, pokazał i pojechał w drugą stronę.
Tak.
No tak.
No ja rozpędziłem się i walnąłem w murek, no przecież było.
Czemu nie powiedziałeś mi, że tu mam się rozpędzić?
No bo tu się... <laughs> No widzisz.
No i to jest właśnie cały Paweł.
No przepraszam, no.
Nie powie, co ma Nie, najpierw podjedzie do murku, powie, to jest ten murek, patrz na ten murek, a później pojedzie w drugą stronę.
O, i jedziemy i będzie murek, patrz.
<laughs> Ja ci kopa za drodze.
No super. <laughs> Nie rób to samo co ja, to nie o to chodzi. To nie o to mi chodziło, żebyś zrobiła dokładnie to samo.
Ale właśnie o to chodziło. No oddaj mi motocykl!
O, pa tutaj, fuch!
Motocykl mi oddaj!
Yeah! Dzikie stunciory.
No, oddała mi motocykl.
Tylko spróbuję się wybić teraz tutaj w drugą stronę. I ona to skacze jak szalony, nie? Ja ogólnie postaram się wbić na ten... Tak, postaram się wbić tam na tą górkę. Ty, ale znowu to samo, co jest grane?
Na jaką górkę? Jaka górka?
No w sensie chciałem na dach tam wejść.
Jesteś kot dachowiec, to twoje miejsce.
No właśnie wiem, że jestem koteł, pan koteł dachowiec jestem.
No i pff, ja nie umiem.
Dobra, ja spróbuję jeszcze raz tutaj, tędy. I zobaczymy kaj pole... O, czekaj, a tu? Okej, dobra, nie zadziałało. Chyba zginę. Nie, nie zginął na szczęście. Wylądowałem na miękkiej trawusi.
No i ja tylko jeden stopień wyżej.
Miękka trawusia jest dobra. Okej, czekajcie, teraz chwilka, uno momento, bo patrzę, tu jest jakaś...
Dobra, jeszcze raz spróbuję.
Nie, tutaj ten nie wyjedziemy. Ale tutaj jak się rozpędzę...
No i nie da się, nawet jak wcześniej wcisnę. Ja nie umiem.
No właśnie, tam coś się zepsuło. Dobra, uwaga, spróbuję inną miejscówkę.
Coś się zepsuło, no. Jaką inną?
Tutaj taką.
O. Chyba jak coś wykminił.
Okej, zaparkowałem przed tanimi kartami na telefon i te akcesoriami do telefonu.
A, okej.
Taka sytuacja.
Od czego się odbiłeś?
Od tego tutaj.
Chyba cię speszyłem. Na szczęście policja nie goni, więc można strzelać do woli.
Bo nie wiedziałam, do czego mam się odbić.
Okej. A ty nie widziałaś pocisków, jak trafiają?
Widziałam, tylko <laughs> ty to zrobiłeś w bardzo różne miejsca.
A, widziałaś, widzisz. O, rany, dobra.
Hejka.
Jaka fajka, co?
Hejka, powiedziałam, parówo.
Jaka hejka? Wow, dobra, czekaj, bo się wywaliłem.
Waliłeś się?
Aż mnie motocykl przykrył.
Ojej.
Dobra, spokojnie. No, żeż pojechało.
Wybijam się na tobie.
No wybiłaś się totalnie. Patrz tu. Dobra, trochę słabo wyszło, bo niestety odbiłem się od budynku.
No ja też.
Ale fajnie czasami na budynek wskoczyć.
Tu się można rozpędzić.
Okej, to może nie w ten sposób. Tu nie zadziałało niestety. Okej, zobaczmy gdzieś coś dalej.
Uuu.
Czekaj, a tutaj to będzie ryzyko... Nie, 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 nie. Tu są wszystkie takie jakieś gzymsy i tak dalej, o to się człowiek zabija za każdym razem. Ale widzę teraz tutaj, że można się rozpędzić, jest płotek.
Kot chyba. Chyba mówisz o kotach.
Także poczekaj, ja zaraz sprawdzę, czy to zadziała.
Dobra, to ja spróbuję za tobą.
Jak dobrze zadziała. No i to się nazywa dziki stuncior!
Ja się odbijam od krawężnika!
Fuch, pyk!
Ja się odbijam od krawężnika.
Dobra, mam fajną miejscóweczkę, na której fajnie się można wybić.
Super. Super.
Ale aczkolwiek nie na YouTube. Tutaj jest, chodź tutaj. Rozpędzasz się?
Widziałam!
Widziałaś?
Tylko ja się odbijam wcześniej od krawężnika.
A, dobra, okej. No niestety krawężnik czasami tak robi.
Ja muszę sobie przypomnieć, gdzie to było.
Tak, dokładnie. A i tu jest kolejna miejscowa, w której można fajnie się wybić na pewno, na większą odległość.
Super. Krawężnik był lepiej.
Dobra, nie zajedź mi drogi. Jadę, jadę.
Krawężnik był lepiej wyposażony. Funkcję odbijania.
Okej, dobra, prawie wpadłem na billboard.
No i co jest?
Ale... Co się stało?
Nie mogę się odbić!
No nie!
Nie mogę!
Yoshelka nie może się odbić.
Nie mogę się odbić.
<laughs> Halo, uwaga. Ja tu jadę.
Ale mnie to nie interesuje.
O, co tu? O stary! Ale to było fajne!
Nie jestem starym!
O stary, ale to było fajne!
Ja ci zaraz kurde walnę.
<laughs> Ale czad! Ej, nie, naprawdę fajne to wyszło. Podobało mi się.
Super.
Zostawcie GG.
Ja co?
Dobra, czekaj, w drugą stronę spróbuję, zobaczę. Tutaj jest jakiś mureczek.
Mam nadzieję, że wiesz, do czego służy GG.
No bo wyszło mi. Good game, no nie? No.
No, ale to nie do tego.
No. No proszę cię!
Good job, jeśli chcesz, jak już.
GJ?
No i przecież zwaliłaś murek! Za Joszelką nie można tak od razu jechać, bo widzicie, co się dzieje. Dobra, podejście numer ten, ale może uda się zrobić coś ciekawego jeszcze raz. Ja, to było spoko, o billboard się odbijasz, a później, znaczy o najpierw o to, a później o billboard.
Teraz pani mi tu zahaczyła, no halo.
Uwaga! Patrz, fuch!
Ja nie umiem. Ja nie umiem. Raz mi wychodzi, raz nie.
Oj!
Jak chcę, to nie chcę.
Dobra, zostawiłem trochę keczupu. Dużo keczupu zostało tutaj na jezdni. Wszystko bezpośrednio z moich pośladów.
No wstawaj, kocie.
Czekaj, ja tak delikatnie sobie na razie tylko przewalę, zobaczę, jak to reaguje.
Reaguję źle.
Dobra, no tak nie specjalnie, ale dobra, okej. Dobra, pojadę w drugą stronę i zobaczymy, czy w drugą stronę coś złapiemy.
Mnie zaraz coś trzaśnie.
Co ty mówisz?
Trzaśnie mnie coś zaraz. Ja ten murek nie potrafię.
Co ty mówisz?
Totalnie nie umiem.
Czekaj, czekaj, przepraszam. O, dobra, kogoś potrąciłem, zdarza się.
No i odbiłam się.
Ty się odbijałeś tutaj, ja się nie odbiłem od tamtego, nie potrafiłem. Jakiś błąd mam.
No właśnie chodzi o to, że tam, gdzie ty się odbijasz, tam się ja nie odbijam, a na odwrót to też działa.
Pyk i budyneczek, świetnie. Dokładnie, tak się właśnie wjeżdża na budynki.
No i <laughs>
Chcesz, jesteś kominiarzem, używaj naszej techniki. Jesteś Mikołajem, używaj naszej techniki. Dokładnie tak. Dobra, czekaj, ja się tu muszę wycofać, bo może mi się uda wskoczyć na ten budynek z boczku.
nie wyzywaj mnie.
Dobra, niestety się nie udało, ale trafiłem bezpośrednio w jakiś przeszczep wystający z budynku.
Chyba sobie po prostu zrobię stąd.
Z mniejszej odległości?
Za daleko nie będę. No.
Okej, no można, można, oczywiście.
Bo z jakiegoś powodu... No o, teraz mi wyskoczył. No teraz to nie ma problemu.
Wyskoczył ci? Co ci wyskoczył?
Teraz mi wyskoczył.
Chyba pryszcz.
Ja ci zaraz kopa zasadzę. Chcesz oberwać?
<laughs> Wow!
Chodź tu.
Ale czad, dobra, spoko. Patrz, zobacz to. Chodź tu, patrz, patrz, patrz. Tutaj jedziesz, no nie? Czekaj, tu potrącasz tą panią i jedziesz tędy. I o, pyk. Puch, 360 i jest szansa, że prawie się wbiłem tam na ten, żeby zjechać sobie po bandzie.
Tak, działa, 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 działa.
Tak?
<laughs> Działa.
Widzisz? Mówiłem, że działa. Okej, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Ja tu z większej prędkości spróbuję. Nie, poczekaj, proszę tutaj nie działać teraz na moją niekorzyść. Ja chcę się rozpędzić mocno. Kurczę. Wiesz, no i przez ciebie się zrespię, wiesz jak daleko się zrespię? Łobuzie? No.
Jak daleko się zrespiłeś? No jak?
Cicho, cicho, cicho.
No jak? No jak?
No i przez ciebie motocykl tu został, będzie tu leżał.
No jak daleko się zrespiłeś?
Dobra, czekaj, bo chcę tu zrobić taką naprawdę...
No i widzisz, zepsułaś wszystko.
Aj, ha, ha, ha. Na buzie.
Miało być tak pięknie. I znowu, i widzisz, i psujesz, i motocykle tu leżą.
<laughs> Na buzie.
Okej, dobra, coś tu nie pykło, ale luz. Dobra, tutaj, a czekaj, tutaj?
Gdzie jest tutaj?
Nie, tu się, nie, bo tu się wybijam bezpośrednio od krawężnika, więc trochę lipa.
Dobra, na balkon prawie wskoczyłam.
Dobra, czekaj, patera, tutaj. Tutaj już wcześniej byłem. Puch! I wlatuję na autostradę.
A tutaj?
Prawie.
Nie, tutaj nie.
O, hop. Dobra, poczekajcie teraz. Proponuję, że pojadę sobie kawałek dalej, gdzieś tutaj w głębsze, grubsze miasto.
Mhm, no, no.
I zobaczymy coś pewnego, zobaczymy. O, tutaj.
I teraz cię zabić, tak? Tutaj?
Nie, coś, co zawsze miałem problem, żeby zrobić, bo zawsze był duży ruch uliczny. I teraz tego ruchu ulicznego nie ma, więc jest szansa, że to zrobię.
Tylko szansa.
No jest szansa na sukces. Dobra, jeszcze chodź tu za mną i zostaw sobie miejsce za mną, żebyś widziała, gdzie uderzam.
Szansa na złapanie szympansa.
Dobra, zawróć.
Aha.
To będzie długi rozpęd.
Spoko, ja i tak jestem wolniejsza.
Dobra, na parking, tam na parking jest tam taki miejscowa. Zawsze na skrzyżowaniu dużo, dużo samochodów, pojazdów.
Ja już go nawet nie widzę.
No prawie się wbiłem, a to jest ilupiętrowy budynek? Czekaj, parter, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Czekaj, jeszcze raz.
Bo to jest FIB w ogóle.
Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Okej. Sześciopiętrowy budyneczek. No i prawie, że tak powiem, tam wleciałem.
To ja jeszcze raz spróbuję.
Okej, no ja też spróbuję jeszcze raz.
Bo mi nie wyszło.
Jak podniesiesz koło wcześniej...
Ja nie wiem, w którym miejscu tego murku mam się odbić.
No ja też właśnie nie wiem, tak żeby będę testował. Z podniesionym kołem jedzie się szybciej w razie czego, to też pamiętaj. Tylko później opuść, jeszcze raz podnieś.
Tak, super.
Okej, dobra, uwaga, spróbuję. Podejście numer któreś. Dobra, nie o to chodziło! Dobra, nie pykło. Nie o to chodziło, nie o to chodziło, ale mówię do 3 razy sztuka, więc trzeci raz podejście. Zobaczymy, czy się uda.
Dobrze.
Co?
Dobrze.
No co?
Dobrze.
Ja chcę na to wskoczyć. Ja kiedyś to przeskoczyłem i to na sesji normalnej, zwykłej, z dużą ilością samochodów, tylko to wiecie, żeby trafić, gdzie akurat nie ma samochodu, to nie jest tak prosto.
No i ja nie umiem, ja tylko się wybijam na tym murku i skaczę z powrotem.
Okej, teraz mi się uda, ja to czuję. Tylko idź stamtąd. O, dobra.
Dlaczego mnie wyganiasz? Kopa chcesz?
Ja... Dobra, jeszcze muszę chyba jeszcze raz podnieść koła. Bo chciałem polecieć na odległość, ale finalnie, że tak powiem, nie pykło.
Dobra.
Ewentualnie spróbuję przy okazji w drugą stronę się wybić, zobaczymy. Bo tu również jest taka miejscóweczka, tylko oczywiście typo idzie akurat.
To go rozjedź.
Dobra. Wleciałem na autostradę i na szczęście jestem bezpieczny, bo na szczęście na autostradzie nic nie jeździ teraz. Taka sytuacja. Dobra. Ciśnij tam, ciśnij!
Cisnę.
Dobra. O, zdobyłem pierwsze miejsce, pięknie.
Super.
<laughs>
Ale my o to nie walczymy, wiesz?
Jak to nie?
Rozsmarowałam się.
Patrz, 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 patrz!
Nie widzę, bo rozsmarowałam się, tak jak powiedziałam.
Ja prawie wskoczyłem. Dobra, jeszcze z drugiej strony spróbuję coś zrobić.
Mnie już tam nie ma.
A, bo ty ten. Ty ten, wiesz, tak?
Ja na sklepy sobie tu polecę.
O, cię panie, dobra. Niestety czasami krawężnik potrafi wybić.
Niestety czasami tak też powiedziałam.
Dobra. Uwaga, uwaga, uwaga.
Zastanawiam się, czy to na przykład. To nie.
Okej, spoko.
Ale to.
Hop. I tutaj hop.
Ten murek mnie interesuje.
No albo nie hop, dobra, przejadę normalnie. Okej, czekajcie, teraz kwestia jest taka, że tutaj jeszcze była miejscowa.
Nie, ten murek to tak jakiś taki, to ten taki jakiś niezbyt.
W tym samym miejscu jest miejscowa, mianowicie uderzenie mniej więcej w tym miejscu tu. Chyba że stoi choinka, to jest łatwiej.
Właśnie na to.
Bo w święta czasami tu jest choinka. Okej, dobra, to spróbuję może z takiej odległości.
W sumie święta już niedługo.
Ho, ho, ho! <laughs> Tak.
Zamieniasz się w Mikołaja? Kiedy dostanę swój prezent? No widzisz?
Okej, dobra. Nie, nie, bo byłem skupiony teraz.
Czyli nie dostanę w tym roku. Nie byłam grzeczna.
Dobra, 360 na komisariacie. No cóż, kurczę, dobra, spróbuję jeszcze teraz tam podjechać, zobaczymy, czy się uda, albo w drugą stronę może uda mi się wybić teraz. Będzie łatwiej.
Dobrze.
Dobra, czekaj, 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 gdzieś tu przejazd jest przejazd, dobra. Nie wiem, czy uda mi się, albo czekaj, a może tutaj, już widzę, dobra, okej. Na schodach spróbuję, bo na schodach się wchodzi, to i schody powinny wybijać, nie?
Powinny.
No nie, zdecydowanie. Dobra, podejście numer pierwsze w sumie do tego miejsca.
No niestety, ale wybił mnie krawężnik i to zaskutkowało niestety no, szorowaniem dupcią.
Przykro mi.
Dupcia wyszorowana.
Hej.
Czekaj. Zobaczmy tutaj jeszcze, czekaj, gdzieś tu było, o tu jest, czy to będzie wybijało?
Podejrzewam, że tak.
Okej, i teraz z tego miejsca to.
Super. Super. Super, że tam sobie wleciałeś.
No wleciałem sobie tam.
Super.
Ja sobie wlecę na budynek tutaj prawdopodobnie. Naprzeciwko. Mam nadzieję, że się uda. O.
Tururu, tu, tu, tu.
Dobra, czekaj, czekaj. Nie, no bez jaju! Dobra, no niestety za mały rozpęd. Niestety totalnie za mały rozpęd, no i to taka trochę lipa. Okej, jeszcze tu mamy schody. Czy te schody na schodach się wybije?
O, benzyna.
Okej, coś tam się wybijam na tych schodach, więc spoko. Zobaczmy, czekajcie, tutaj rozpędzik zrobimy zaraz.
Ja nie umiem w stunty.
Ty nie umiesz stunty?
Tak.
Spokojnie. Wszystko przed tobą.
Chyba za mną.
Okej, dobra, no niestety nie trafiłem tak jak chciałem. Kurczę, normalnie.
No dawać mi tą bramkę.
Jeszcze raz chcę. Ale ciężko trafić, to są takie małe schody. Jeszcze na klawiaturze to jest tak, że od razu skręcasz o 90 stopni, nie?
Jakie schody?
No rozpędzam się w ich kierunku właśnie. Okej, dobra. Jestem tam w środku, ale spoko.
Okej.
Jeszcze, czekaj, jeszcze jedną miejscówkę mam. Chcę ją sprawdzić tutaj. To było gdzieś tu, tylko trzeba pojechać najpierw w prawo. O, i zaraz tu wrócimy.
Mhm.
Tylko muszę mieć mały rozpęd.
Mały?
Tak. Mały rozpędzik. Okej, cisnę, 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 cisnę. Czekaj, to było tu, to było tu. To było tu. Nie, no bez jaj, tak słońce świeci, że tu nie widziałem, gdzie jest ten. Czekaj.
Gdzie jest kwietnik?
No właśnie, gdzie kwietnik jest, nie? Tutaj chciałem się od tego wybić, ale to tylko też nie zadziałało, bo tu jakiś syf ktoś zbudował na tym. Na górce. Nie, to nie chodziło o kwietnik, tylko chodziło o ten mały mureczek taki, wiesz, on też wybija.
Okej. No to zapytałam kwietnik, powiedziałeś tak, kwietnik.
On również wybija. Tak, no bo tu jest taki duży kwietnik, widzisz? O. To! No tak!
Zapytałam, czy o kwietnik, powiedziałeś tak.
No tak!
Tak. A później mówisz, nie, nie o kwietnik chodziło, tylko o ten mały mureczek.
Ej, drzewo mnie rozwaliło. To było chyba te...
No i dobrze.
Jestem na drzewie.
Małpa. Znaczy co?
Ej, nie no, to jest te bijące drzewo z Harry'ego Pottera.
Wierzba.
A no to tak, no dobra. Okej, moi drodzy, tym sobie kończymy. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, papa.
Pa, pa, do następnego. <laughs>
Tak jest.
Ja się wykąpię.
Do następnego.